Jeśli wysiłek zawsze wydawał ci się ciężarem, a im bardziej się starasz, tym bardziej życie odpycha cię jak fala. Jeśli wypaliłeś się, goniąc za miłością, sukcesem czy sensem, tylko po to, by poczuć większą pustkę niż przedtem. Jeśli ludzie nazywają cię leniem, gdy twoja dusza jest po prostu zmęczona walką ze światem, który nigdy nie miał sensu. Jeśli czujesz się obco w rzeczywistości zafiksowanej na dążeniu, zapieraniu się i stawaniu się kimś, podczas gdy głęboko w tobie coś pragnie po prostu być, to nie dlatego, że jesteś złamany. To dlatego, że twoja dusza pamięta prawdę. Spokój nie rodzi się z kontroli. Harmonia jest silniejsza niż wysiłek. Ścieżka się otwiera, gdy w końcu przestajesz na siłę ją kopać. Nie ponosisz porażki. Ty po prostu uczysz się ufać temu, co większość ludzi próbuje przez całe życie pokonać. Paradoks wysiłku. Od dziecka wpajano nam, że sukces wymaga dyscypliny, zaparcia i nieustannego pędu. Ale starożytne teksty, mistyczne tradycje i współczesna psychologia skrywają pewien paradoks. Im mocniej czegoś pragniesz, tym bardziej to od ciebie ucieka. Gdy umysł skupia się na celu z lękiem i napięciem, rodzi się lęk przed porażką. Zamiast pomóc, paraliżuje. Oddech się spłyca, intuicja zanika, a ciało staje się jak zaciśnięta pięść. Brytyjski filozof Alan Watts mówił to jasno. Gonisz za szczęściem. To znaczy, że go nie masz. Próbujesz się rozluźnić. Tylko się spinasz. W buddyzmie mnisi z Ladakh wiedzieli. Umysł, który szuka, jest ślepy. Oczy, które się zamykają, widzą. Nie chodzi o rezygnację, lecz o obecność. Prawo odwrotności. Psychologia nazywa to dysonansem poznawczym, gdzie pragnienie i strach toczą wojnę, marnujesz energię na wewnętrzny konflikt. Im bardziej ściskasz dłoń, tym więcej piasku ucieka między palcami. Starożytni Ezreni mawiali: kto pije z kielicha wysiłku, będzie wiecznie spragniony. Kto czeka nad wodami życia, znajdzie je, zanim poprosi. Klucz. Mniej chwytasz, więcej otrzymujesz. Mniej forsujesz, bardziej płyniesz. Mniej próbujesz, więcej osiągasz. Wu Wei, sztuka bez wysiłku. W taoizmie istnieje Wu Wei, działanie przez niedziałanie. To nie lenistwo, lecz harmonia z naturalnym rytmem. Jak woda, która kształtuje skały, nie walcząc z nimi. Współczesna nauka nazywa to stanem przepływu, gdy twój mózg wydziela neurochemię kreatywności, a ty zapominasz o czasie. Artyści, sportowcy, mistrzowie, ich największe osiągnięcia rodzą się nie z wysiłku, lecz z poddania się procesowi. Czwarty klucz. Poddać się, by wygrać. W Bhagavad Gicie Krishna uczy Arjunę. Nie rezygnuj z działania, lecz przywiązania do efektów. Prawdziwa siła to zaufanie do większej całości. Jak mówił mistrz Eckhart, gdy dusza podda się Bogu, staje się Bogiem.
Nie chodzi o bierność, lecz o współpracę z życiem. Gdy przestajesz walczyć, drzwi otwierają się same. Ostatnia tajemnica – brak oporu. Opór to wewnętrzne nie wobec rzeczywistości. Nie rezystencja to tak, które zamienia wyzwania w bramy. Zen nazywa to mushin, umysłem bez tarć. Fizyka kwantowa potwierdza, twoja postawa kształtuje świat. Życie nie jest twoim wrogiem. To sojusznik, który czeka, aż przestanie się z nim szarpać. Więc zapytaj siebie, co by się stało, gdybyś dziś odpuścił?